Ludzie, wiem, że długo nie było długich filmów, ale wróciłam znowu. Tym razem już normalnie. I dzisiaj robię haul koralikowy. I zanim zaczniemy, proszę, dajcie mi dużo lajków i, du- i żadnych hejtów. I teraz przejdźmy do ten haulu koralikowego. Najpierw sobie odpakujemy tak, takie pudełko. Takie oto pudełeczko. Odklejamy. Tak się fajnie prezentuje. Tutaj ogólnie ma takie fajne szufladki. I później ogarnę wszystkie żyłki, takie tam. Teraz przejdźmy do koralików. Najpierw kontener. Hmm. Takie o. Wysuwają się. To jest plus. Bo jak jest dużo koralików i mało koralików, to ogólnie jest bardzo źle. A teraz to mi to nie wejdzie. Tutaj to później się ogarnie przy, po, przy przyrybce. No. Otwieramy sobie takie coś z małymi koralikami. Jakby ktoś pytał w komentarzach, ten cały haul kosztował sto dwadzieścia złotych. Takie oto koraliki. I takie koraliki. Auć. Czekajcie.
Wróciłam. Jeszcze raz poczekajcie. Sorry. Nie da rady więcej zdrapać. I wam pokażę te kolory z bliska. Kurde, tu jest jeszcze taśma. Jezus, jeszcze jest. Kurde. A nie chcę wysypać ich, bo jakbym wysypała, to by była lipa. Dzięki. O. Kurde, czekajcie. Proszę. O. To widzieliście chyba to? Nie wiem, jak coś, to piszcie w komentarzach. Abym zrobiła short, zrobię to wtedy zrobię shortsa albo posta, jak te koraliki wyglądają. O Jezus! Tutaj ogólnie takie pensety. A i właśnie, jakby ktoś pytał w komentarzach, czy robię biznes koralikowy, czy mam sklep, to jak coś, to nie, nie sprzedaję i nic, tym bardziej nie sprzedaję. I w ogóle, ja w ogóle nic nie mam do robienia paczek.
O, jakie fajne pensety. Z gumeczkami fajnymi. Bardzo, bardzo się przydawają, bo te masz się małe koraliki i koralik tam ci ucieknie, nie chce się ten wyciągnąć i to wiecie. Teraz przejdźmy do tych gablotek. Ogólnie ten haul jest z Tedi. To ogólnie chcecie, to kupujcie w Tedi. Czekać. Przyszłam. Poszłam po ten kontenerek. Co się dzieje? Więc tu macie te koraliki. Teraz bierę kolejne szklane koraliki. Tylko że inne. Nie będzie. Dobra. Kurczę. Wszędzie są papiery. Da się, później się je wyrzuci.
Kolejne. Pod... Hmm. Czekajcie. Sorry, zapomniałam, że mam ten. No przepraszam, zapomniałam, że mam miskę. Dajcie mi sekundę. Wróciłam. Teraz mam tutaj wszystkie takie okoraliczki. Jezus. Z powrotem koraliczki. Jeszcze sobie takie coś kupiłam. Nie wiem ogólnie, co to jest. <laughs> Poczekajcie znowu chwilę, nie? Znowu wróciłam. Tym razem z tym samym kontenerem i wam pokażę jedne na przykład. Czekajcie, pensetkę dajcie. Pokażę wam do kamerki. Mm. Takie o. I my to wszystko wsypujemy tutaj. Kurczę. Nie spadajcie mi tam. To będzie bardzo długi proces. Nie wpadajcie mi gdzieś indziej, proszę.
Dobra, inaczej nie da rady. Trzeba w palcach to przenosić. O! Mam jeszcze tutaj owocki. Takie same, tylko że owocki. Która godzina? Sorry ogólnie za dźwięki w tle, ale mam żółwiki. O. To dlatego takie są. I teraz takie przywieszeki. Bombki. Te bombki da się do dużego kontenerka. Oj. Taka o zawieszka. Zawieszka. Wszystko, co tutaj jest, to jest z Teddy oprócz tych, tej miseczki. I tutaj mam takie washi tape'y. O. Proszę. Pewnie pyta, będziecie pytać, po co ci ten e, taśma na biznes koralikowy.
A ja pewnie wam odpowiem, bo sobie przyklejam do stołu ten, gumki. Znowu wróciłam. Czekajcie, pokażę wam, jak ta washi tape wygląda. O, takie wzorki ma na sobie. A drugi washi tape ma kotki, ciasteczka. Takie wzorki. O, takie wzoreczki. I teraz czekajcie. Wszystkie kontenerki, jakie na razie mam. I dajcie mi sekundę, muszę wszystko tu posprzątać i dopiero do was wrócę, dobra? Wróciłam znowu ze słoikiem, bo zapomniałam o tych literkach. Mam wrażenie, że się nie zmieszczą do słoika. Jezus, Jezu! Kurczę, boli. Wszystko sypałam, ale się zmieściło. Teraz pora na to bydle.
Tam jeszcze.
Zaraz przyjdę. Wróciłam. Chwilkę mnie nie było. Ale teraz robimy organizację tego, ale nie wiem, gdzie mam to robić, bo mi się nie mieści w ekranie. To chwilkę muszę tu posprzątać. Jestem. Ogólnie sprzątnęłam już. I teraz czas na to bydle. Zabieram wszystkie rzeczy, które mi są potrzebne do tego. I ogólnie przyniosłam wszystkie żyłki, jakie miałam. I ja tutaj będę pakować wszystko, ale obawiam się, że mam za mało rzeczy, aby wypełnić to bydle. Kurczę. Auć. Dobra, nie. Jezus. To tutaj będą takie słoiki ogólnie i takie różne pierdołki. Mamo, podasz mi szczypce? Dzięki. I tutaj mam szczypczyki. O, szczypce, tylko jedno zepsute, które mi, kurczę, ciągle wychodzi sprężyna.
Tutaj jak na razie w pierwszej przegródce wszystko. Teraz drugą szufladkę. W drugiej szufladce będą pęsety. Jezus. Pęsetki. Szczypce. Nożyczki. I żyłki. Na tą chwilę to wszystko i Was oprowadzę. Czekajcie. Usiądź. Proszę usiąść. Teraz zamykamy ty, to cudeńko. Czekajcie, od, oddam was na ka- dam was z powrotem na kadrę. I zamykamy. Proszę. Mamy tutaj bardzo dużo rzeczy, ale teraz pokazuję wam wszystko, co dzisiaj nam się udało spakować. To tutaj mam takie kontener z tylko z trzema szufladkami wypełnionymi. A tutaj mam kontener, który jest z naklejką, to muszę wam pokazać z drugiej strony. I to wszystko na dzisiaj. I nie zapomnijcie, aby zaświecić lajki na górze, znaczy na dole, pod linkiem i wspierać moje konto. Papatki!